Wiele osób pochodzących z rodzin dysfunkcyjnych na co dzień doświadcza poczucia stanu niepewności. Od najmłodszych lat te osoby są przyzwyczajone, że codzienność to niepewność, codzienność to nieprzewidywalność. Dla przykładu, kiedy był względny spokój, radość, nagle wchodził do domu jeden z nietrzeźwych rodziców, robił awanturę i ich stabilne życie nagle zachwiało się. Dzisiaj w swoim dorosłym życiu często te osoby doświadczają takiego właśnie stanu niepokoju i wewnętrznego przekonania, że jak w moim życiu jest spokój, to na pewno za chwilę coś złego się wydarzy, coś nieprzewidywalnego, trudnego emocjonalnie. Taki stan oczywiście można zmienić. I w tym ćwiczeniu dzisiejszym zapraszam Cię do zmiany, transformowania takiego przekonania, że kiedy jest w moim życiu dobrze, to znaczy, że za chwilę wydarzy się coś złego. Witam. Witam Ciebie na moim kanale poświęconym wewnętrznemu rozwojowi. Ja jestem Ewa Kulesza-Bonarska, jestem holistyczną terapeutką i trenerką wewnętrznej zmiany. Teraz zapraszam Cię do wspólnego ćwiczenia, ćwiczenia EFT, w którym będziemy uwalniały przekonanie, że kiedy w moim życiu jest coś dobrze, kiedy jest spokój, kiedy jest harmonia, stabilizacja, to za chwilę wydarzy się coś złego. A zatem usiądź sobie wygodnie. Możesz teraz zamknąć sobie oczy i zacznij oddychać głębiej niż zwykle. Połączonym oddechem. Zauważaj, jak powietrze wpływa do Twojego ciała i jak z niego wypływa. Poczuj, jak Twoje stopy opierają się na ziemi. Poczuj, jak to coś, na czym siedzisz, trzyma ciężar Twojego ciała, a Ty się na tym opierasz. Oddech Ci cały czas towarzyszy. Teraz weź punkt karate i powtarzaj. Powtarzaj na głos. Mimo że jest we mnie taki schemat, że nie może być po prostu dobrze i spokojnie. Bo zawsze, kiedy jest spokój, to za chwilę musi wydarzyć się coś złego. To ja całkowicie i głęboko kocham i uznaję siebie.
Mimo że mam wewnętrzne przekonanie, że kiedy w moim życiu jest stabilnie i spokojnie, to na pewno zaraz wydarzy się coś trudnego. I czuję lęk przed stabilnością. To teraz całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że dawno temu nauczyłam się, że nie może być stabilnie w moim życiu, bo to oznacza, że zaraz wydarzy się coś złego i ciągle powinnam być czujna i czuję niepokój. To teraz pozwalam sobie na spokój i relaks. Brew. Jest we mnie taki schemat bok oka, że nie może być po prostu dobrze i spokojnie. Pod okiem, bo zawsze kiedy jest spokój, pod nosem, to musi wydarzyć się coś złego. Broda, mam przekonanie, obojczyk, że kiedy w moim życiu jest stabilnie i spokojnie, pod pachą, to na pewno zaraz wydarzy się coś złego. Głowa i czuję lęk przed stabilnością. Brew. Dawno temu nauczyłam się, bok oka, że nie może być stabilnie w moim życiu. Pod okiem, bo to oznacza, że zaraz wydarzy się coś złego. Pod nosem i ciągle powinnam być czujna. Broda, czuję niepokój. Obojczyk, a jeśli można też inaczej, pod pachą, jeśli można żyć stabilnie i spokojnie. Pod pachą, jeśli ja mogę czuć wewnętrzny spokój.
Brew i mogę być z tym bezpieczna. Bok oka, tylko ja jeszcze o tym nie wiem. Pod okiem to już mi wystarczy. Pod nosem dobrze wiem, jak to jest być w ciągłym niepokoju. Broda. Dobrze wiem, jak to jest bać się spokoju. Obojczyk. Zatem pora na nowe. Pod pachą pozwalam sobie odkryć swój spokój we mnie. Głowa. Pozwalam sobie doświadczać spokoju we mnie. Brew. Może jeszcze nie wiem, jakby to miało się stać. Bok oka, ale pozwalam sobie na to. Pod okiem otwieram się na spokój we mnie. Pod nosem uwalniam to przywiązanie do myśli. Broda, że jak jest spokój, to musi wydarzyć się coś złego. Obojczyk, pozwalam sobie na spokój. Pod pachą jestem bezpieczna, kiedy w moim życiu jest spokój. Głowa, jestem bezpieczna, kiedy w moim życiu jest stabilność. Brew, kiedy jest spokój, nie muszę umierać wtedy z nudów. Bok oka, mogę zająć się tym, co kocham. Pod okiem zamiast walczyć o przetrwanie. Pod nosem teraz mogę żyć. Broda, teraz mogę cieszyć się. Obojczyk, w moim życiu jest spokój. Pod pachą nawet kiedy przychodzą kryzysy.
Głowa. We mnie nadal jest spokój. Brew. Widzę mój lęk. Bok oka. Otulam miłością mój lęk. Pod okiem wolno mi się bać. Pod nosem, ale nie muszę się już bać spokoju. Broda, bo świetnie żyję, kiedy jest we mnie spokój. Obojczyk, żyję, kiedy w moim życiu jest stabilność. Pod pachą żyję lekko w spokoju. Głowa, żyję lekko w harmonii. Brew, czuję spokój, kiedy życie przynosi mi wyzwania. Bok oka, uznaję zmienność życia. Pod okiem uznaję, że jestem bezpieczna, kiedy jest we mnie spokój. Pod nosem zawsze jest we mnie spokój. Broda, żyję. Obojczyk, oddycham. Pod pachą czuję spokój. Głowa już może być stabilnie. I głęboki oddech. Popatrz teraz, co pojawia się w Twoich myślach, w Twoim ciele i co czujesz na ten moment. Podziel się z nami w komentarzu. Jeśli masz do mnie pytania, śmiało pytaj w komentarzu. Ja zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału, żeby dostawać na bieżąco informacje o pojawiających się nowych ćwiczeniach, czy też wywiadach, które prowadzę, lub live'ach. Zapraszam Cię również do mojej grupy Lekko ze Sobą i do cyklicznych, bezpłatnych spotkań, gdzie wspólnie poznajemy się i robimy procesy transformacyjne. Wszelkie informacje znajdziesz tutaj w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnym ćwiczeniu.